Cześć. Czy uważacie, że czytanie to jest drogie hobby? No jeżeli lubicie nowe książki wydane ekskluzywnie z jakimiś barwionymi brzegami, no to na pewno tak. Ale jeżeli tak jak ja lubicie książki z drugiej, trzeciej, piątej ręki, to na pewno możecie się zadowolić tym, co znajdziecie na przykład na półeczkach bookcrossingowych albo na różnej maści wystawkach. Można też znaleźć książki na przykład w darach w, na bibliotecznych półeczkach albo na biblioteczkach miejskich. I ja tutaj znalazłam dosyć dużo fajnych książek, które kosztowały mnie zupełnie nic, więc teraz Wam zaprezentuję, jakie mam fajne zdobycze z ostatnich paru, parunastu tygodni. Najpierw muszę się pochwalić, że akurat świetnie mi się złożyło, że dostałam drugą część Dziewcząt z Nowolipek, czyli Rajską Jabłoń. Akurat teraz jestem w trakcie czytania, dzisiaj chyba skończę. To wydanie jest zupełnie inne od Dziewcząt z Nowolipek niestety, które mam, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Na, na parapecie antykwariatu znalazłam między innymi takiego fajnego Dickensa. To jest pięćdziesiąty piąty rok czytelnik, tylko tutaj jest taki mankament, że literki są strasznie, strasznie, strasznie malutkie, ale słuchajcie, są ilustracje. Wiem, że była cała seria wydana właśnie w ten sposób, przecudnie moim zdaniem i naprawdę będę teraz szukała właśnie takiej serii, żeby sobie to skompletować. Kolejne moje łupy. Tutaj mam Trzech Muszkieterów. To jest wydanie takie dosyć późne, klejone, Somix dziewięćdziesiąty. I mam jeszcze bodajże czytelnik. Zobaczę. Przepraszam, Iskry, dwadzieścia lat później. To jest druga część. Druga część. Dalej. Z półeczki bibliotecznej, z półeczki miejskiej przy bibliotece mam takiego pięknego George'a Bernarda Shaw. I tutaj mamy sztuki przyjemne i nieprzyjemne. Patrzcie, co za wydanie. Piękne, prawda? P I W, rok pięćdziesiąty szósty. Piękna, twarda oprawa.
Ekskluzywna. Też mam fajnego Sienkiewicza, bez dogmatu. Taki ładny Sienkiewicz. Ja już dużo słyszałam o tej książce. Mam nadzieję, że sobie tam kiedyś w wolnym czasie przeczytam. Też P I W pięćdziesiąty, pięćdziesiąty ósmy. Mam w domu Polskę Piastów i Polskę Jagiellonów, więc w takim samym wydaniu, jak zobaczyłam takiego pięknego Jasienicę Rzeczpospolite Obojga Narodów, no to musiałam sobie skorzystać i po prostu wzięłam sobie. To są trzy, trzy tomy, czyli mamy całość. Mitologia. Pewnie jesteście przyzwyczajeni do tego zupełnie innego wydania, takiego z tą maską. To jest wydanie z osiemdziesiątego ósmego, czyli o wiele starsze. Ja miałam to wydanie z tą maską, ale w moim wydaniu brakowało dwudziestu stron, więc po prostu niestety poszło na przemiał, a ja nie miałam <laughs> kolejnego wydania, więc akurat dobrze się złożyło. Ja chciałam w zeszłym roku zresztą przeczytać te, te mity, ale no, przez to, że brakowało tych dwudziestu stron, to raczej sobie dałam spokój. Mam jeszcze Polskę Piastów, też Jasienicy, osiemdziesiąty trzeci, też P I W. I tutaj mamy obwolutę, ale jest też twarda okładka i są, są ilustracje, reprodukcje, także bardzo, bardzo ładne wydanie. I teraz mam z takiej fajnej serii z Kiku, kojarzycie na sto procent tą serię. Mam tutaj Klaudiusza i Messalinę. Ja mam Ja Klaudiusz, ale w po prostu tak koszmarnie małym wydaniu. Że ja kiedyś czytałam to wydanie, kiedyś kupowałam te, te kieszonkowe, wiecie, wydania z książnicy, ale no po prostu ja nie jestem już w stanie teraz bez lupy tego wszystkiego przeczytać, więc no, niestety będę szukała Ja Klaudiusz w jakimś lepszym wydaniu. I mam, nie wiem, czy kojarzycie coś takiego jak Niewolnica Isaura. Jak byłam mała, to był straszny w ogóle szał na ten serial. I do niedawna właściwie nie wiedziałam, że to jest książka z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Więc jak u nas wydawali lalkę, no to w Brazylii sobie wydawali właśnie taką Niewolnicę Isaurę. Myślę, że będzie mi się dobrze czytało, chociaż no właśnie, kurczę, blade literki są niestety maciupeńkie, ale jakoś tam dam radę. I mam Hrabiego Monte Cristo w trzech tomach. To jest, to jest, są, to są iskry. I już wam mówię, jaki to jest. Tu też są literki maciupkie i prawdopodobnie w ogóle rozumiem osobę, która się pozbywała tych książek, no bo, e, bo po prostu w pewnym wieku już się nie sięga po książki z tak małymi literkami. E, po prostu trzeba sobie jakoś zapewnić komfort oczu i, i czytać te większe litery. I tak, miałam powiedzieć, z którego to jest roku. To są lata osiemdziesiąte, koniec lat osiemdziesiątych. Także ani papier nie jest jakiś za szczególny, ani nie jest y, y, szczególna okładka, ale myślę, że jeżeli tylko się przyzwyczaję do tych małych literek, to jakoś dam radę. Y, I potem mam jeszcze na sam koniec y, takich fajnych nędzników. Ja w ogóle uwielbiam y, książki z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Mają, przeważnie mają właśnie bardzo dobre litery. No o, widać, widać, pewnie, że widać. I są pięknie wydane. I to są książki, które są, które są szyte. Tu ma nawet, o, tu ma nawet, patrzcie, tasiemkę. Także, o, Jezu, jak pięknie pachnie. O, uwielbiam taki zapach, ludzie. Oczywiście też piw. <laughs> Z roku pięćdziesiątego szóstego, pięćdziesiąty szósty rocznik. Słuchajcie, i tych tomów jest cztery. No po prostu bajeczka moim zdaniem. Cudne są te tomy. Wiecie co, ja was rozumiem, nie każdy lubi właśnie stare książki ze względu na zapach, na jakieś tam ślady po poprzednich właścicielach, ze względu na to, że na przykład niektóre wydania są klejone, więc one się po prostu no, rozpadają po, po pierwszym, drugim czytaniu, to już książka jest w ogóle rozklejona i no wiadomo. Chociaż ja sobie kupiłam w latach, nie wiem, dwutysięcznych może, było takie wydawnictwo Zielona Sowa, która specjalizowała się chyba w różnych tam lekturach, klasyce i tak dalej. I ja sobie kupiłam z tego wydawnictwa Ulyssesa. I ten Ulisses, to wam powiem, że to jest jednorazowy szpas, bo po prostu przy czytaniu, przy przewracaniu kartek, no te, te, te strony mi po prostu zostawały w ręku, więc no ale nie było innego wydania, więc no co zrobić, musiało to być, co jest. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym kiedyś opowiedziała o tym, co i jak czytać stare książki, czy czego się spodziewać przy starych książkach, nie tylko dedykacji, ale na przykład jakich, nie wiem, zarazków, drobnoustrojów, jakie są korzyści, jakie są właśnie te, powiedzmy, gorsze strony czytania starych książek. Koniecznie dajcie mi znać i ja wówczas nakręcę taki filmik i zapraszam oczywiście do moich kolejnych filmów.